W 1933 roku Polonia w Kanadzie postanowiła utworzyć jedną narodową organizację zrzeszającą wszystkie mniejsze. Początkowo organizacja ta nosiła nazwę Zjednoczenia Zrzeszeń Polskich w Kanadzie. Dopiero w 1948 roku nazwa została zmieniona na Kongres Polonii Kanadyjskiej. W przeciągu dwóch ostatnich lat Kongres z pomocą organizacji członkowskich i Polaków w Kanadzie osiągnął dużo ważnych sukcesów. Prawie 10 lat polskie społeczeństwo w Kanadzie ubiegało się o zniesienie wiz dla Polaków przylatujących do Kanady. W zeszłym roku nasze starania się spełniły. Z pomocą Polonii Kongres współorganizował kampanię. 1 marca 2008 roku minister do spraw imigracji Diane Finley ogłosiła zniesienie wiz dla Polaków przybywających do Kanady. 4 i 5 kwietnia 2008 roku prezes Kongresu Polonii Kanadyjskiej Władysław Lizoń towarzyszył premierowi Stephenowi Harperowi w jego wizycie do Polski. Podczas wizyty Polska podpisała umowę o zabezpieczeniu społecznym między Rzeczpospolitą Polską a Kanadą. Także prezes Lizoń towarzyszył premierowi Harperowi w jego odwiedzinach w obozie koncentracyjnym w Oświęcimiu. 10 czerwca 2008 roku premier Kanady Stephen Harper przyjął w parlamencie kanadyjskim w Ottawie reprezentantów organizacji polonijnych, aby uczcić 75. rocznicę Kongresu Polonii Kanadyjskiej, 100. rocznicę Polonii w Windsor i 150. rocznicę osadnictwa polskiego w Wilnie na polskich Kaszubach w Kanadzie. 14 lipca 2008 roku minister do spraw obywatelstwa i imigracji Diane Finley podpisała umowę o wspieraniu mobilności młodych obywateli. Niecały miesiąc później pani minister zaszczyciła swoją obecnością Kongres Polonii Kanadyjskiej na corocznej kolacji, która okazała się wielkim sukcesem. W tym roku założona została nowa strona internetowa, której celem jest udostępnienie informacji na temat polskiego dziedzictwa kulturowego w Kanadzie. Także oficjalna strona Kongresu uległa rewitalizacji, aby stać się medium komunikacji pomiędzy Kongresem, organizacjami członkowskimi i Polonią. Dodatkowo wystartowało 14 mniejszych stron, które zostały stworzone dla poszczególnych okręgów i fundacji charytatywnych. Kongres stale pracuje nad stroną internetową, która ma na celu promowanie polskich artystów w Kanadzie.
Wreszcie Kongres Polonii Kanadyjskiej skonstruował interaktywny sondaż internetowy, aby dowiedzieć się od Polonii o najważniejszych problemach, na których powinien skupić się Kongres przez najbliższe lata. Kongres Polonii Kanadyjskiej jest dumny z osiągnięć Polaków w Kanadzie i ma nadzieję, że współpraca pomiędzy nim a organizacjami polonijnymi będzie rozwijała się, aby razem efektywnie rozwiązywać sprawy Polonii.